Wodór jest najbardziej rozpowszechnionym pierwiastkiem we wszechświecie. Tutaj mamy nawiązanie do poprzedniej lekcji, gdzie mówiliśmy, że tlen jest najbardziej rozpowszechnionym pierwiastkiem na Ziemi. Wodór we wszechświecie. Co ciekawe, według teorii Wielkiego Wybuchu wodór powstał na bardzo wczesnym etapie rozwoju wszechświata. Wodór znajduje szerokie zastosowanie w przemyśle chemicznym, ale nie tylko. Wykorzystywany jest na przykład w rakietach jako paliwo. Wodór wchodzi w skład wielu związków chemicznych, między innymi wodorków, o których dzisiaj będziemy rozmawiali. I tutaj jako przykład niesamowita cząsteczka o bardzo ciekawych właściwościach, czyli woda, która stanowi niezbędne uzupełnienie pokarmu dla wszystkich organizmów żywych. Wodorki zapisujemy w następujący sposób. Dla pierwiastków grup od pierwszej do piętnastej symbol pierwiastka zapisujemy przed wodorem. I tutaj mamy N K, to jest wartościowość pierwiastka chemicznego, no i w zależności od wartościowości uzupełniamy tutaj odpowiednią liczbę. Natomiast dla wodorków pierwiastków grup szesnastej i siedemnastej wodór znajduje się przed pierwiastkiem chemicznym i wzór wygląda w sposób następujący. I tutaj mamy dwa przykłady dla tej pierwszej grupy, czyli na przykład metan i amoniak, oraz dwa przykłady dla tego drugiego zapisu, czyli siarkowodór i woda. Wodorki mogą posiadać budowę jonową lub kowalencyjną. Wodorki jonowe to wodorki metali grup pierwszej i drugiej z wyjątkiem berylu i magnezu. I jako przykład niech posłuży nam wodorek sodu. Jest on zbudowany z kationów sodu i anionów wodoru. Tutaj poniżej jest przedstawiona taka struktura krystaliczna właśnie tego wodorku sodu. Tak, mamy kation, anion, kation, anion, kation, anion. I tak właśnie wodorki o budowie jonowej są zbudowane. I co ciekawe, na poziomie maturalnym jest to jeden z niewielu przykładów, gdzie wodór występuje jako anion H minus. Także to warto sobie zapamiętać, że tutaj ten wodór występuje w postaci anionu H minus. Wodorki kowalencyjne zbudowane są z oddzielnych cząsteczek, w których występują wiązania kowalencyjne. I tutaj jako przykład mamy cząsteczkę wody, o której już dzisiaj mówiliśmy i widzimy tutaj na schemacie, że w obrębie tej struktury mamy osobne cząsteczki wody, w których są wiązania kowalencyjne. Tu akurat w przypadku wody te cząsteczki jeszcze ze sobą oddziałują za pomocą wiązań wodorowych, ale są to osobne cząsteczki.
No dobra, przejdźmy do właściwości fizycznych. Wodorki metali to krystaliczne ciała stałe o barwie białej i o wysokiej temperaturze topnienia. I tutaj możemy szczególnie sobie to skojarzyć z tymi wodorkami metali o budowie jonowej, bo w poprzednim dziale już tłumaczyliśmy sobie, dlaczego substancje o budowie jonowej wykazują wysoką temperaturę topnienia. Po prostu w obrębie ich struktury mamy kationy i aniony, pomiędzy którymi jest silne przyciąganie elektrostatyczne i to powoduje, że te związki wykazują wysoką temperaturę topnienia. Wodorki niemetali z kolei to są bezbarwne gazy z wyjątkiem wody, no i są ogólnie dobrze rozpuszczalne w wodzie. I tu znowu mamy wyjątek, węglowodory nie za bardzo, ale o węglowodorach będziemy mówili w całkowicie innym dziale, ponieważ one są omawiane w obrębie chemii organicznej. I tutaj ogólnie można powiedzieć, że one wykazują charakterystyczne właściwości chemiczne, o których, tak jak powiedziałem, będziemy mówili przy okazji chemii organicznej. Otrzymywanie. Metal plus wodór daje nam wodorek metalu. I tu jako przykład mamy sód plus wodór daje nam wodorek sodu. Jak otrzymać wodorek niemetalu? Dokładnie tak samo, po prostu dodajemy niemetal i wodór. No i tutaj siarka, azot i fosfor ulegają takiej reakcji pod wpływem temperatury i katalizatora. I jako przykład mamy tutaj reakcję otrzymywania amoniaku, czyli azot plus wodór daje nam amoniak. Natomiast chlor i brom reagują z wodorem po naświetleniu. Dobra, teraz przejdźmy do właściwości chemicznych wodorków. Wodorki metali pierwszej i drugiej grupy z wodą dają wodorotlenek metalu plus wodór. I tu jako przykład mamy wodorek sodu z wodą daje nam N A O H plus wodór. Czyli możemy powiedzieć, że wodorki pierwszej i drugiej grupy mają charakter zasadowy, bo z wodą dają nam wodorotlenki. Wodorki niemetalu również reagują z wodą i tu w zależności od charakteru chemicznego mamy inny przebieg. Na przykład amoniak, który wykazuje właściwości zasadowe, zgodnie z regułą Brønsteda tutaj przyjmuje nam wodór od cząsteczki wody, co potwierdza jego właściwości zasadowe. Powstaje tutaj kation N H cztery plus plus O H minus. Natomiast H C L nie przyjmuje, lecz oddaje H plus w wodzie. Powstaje tutaj C L minus i H trzy O plus, czyli zgodnie z regułą Brønsteda H C L ma właściwości kwasowe.
Kolejna reakcja. Wodorki o charakterze kwasowym reagują z zasadami. I tu jako przykład mamy H C L plus N A O H daje nam N A C L plus H dwa O. Natomiast wodorki o charakterze zasadowym reagują z kwasami. I tu jako przykład mamy amoniak plus H C L daje nam N H cztery C L. I z mojej strony to by było dzisiaj wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!